Sałatka z karczochem i grzanką. Składniki: miks sałat, dwa jajka na twardo, karczoch marnowany, pomidor malinowy albo pomidorki koktajlowe, ser typu feta około pięćdziesiąt gram, kapary, pół ogórka świeżego, kilka łodyg selera naciowego, jedna sztuka papryki marynowanej, zielona pietruszka, sos winegret, pół czerwonej cebuli. Składniki na grzankę: kromka ulubionego chleba, jajko, dwa plastry sera brie albo camembert, zielona pietruszka, sól i pieprz. Ser brie lub camembert można zastąpić też innym serem, na przykład żółtym, ale takim, który łatwo się rozpuszcza. Przygotowanie sałatki. Na liściach sałaty mix albo innych liściach sałaty układamy według własnej kompozycji i pomysłu wszystkie warzywa, jajka i czerwoną cebulę. Polewamy sosem winegret i posypujemy zieloną pietruszką. Przygotowanie grzanki. Kromkę chleba obtoczyć w roztrzepanym jajku, w przyprawach i posypać zieloną pietruszką. Smażymy to na masełku, aż się lekko zrumieni z obu stron. Następnie na grzance kładziemy dwa plastry sera brie albo innego sera. Następnie dodajemy odrobinę wody na rozgrzaną patelnię i szybko przykrywamy pokrywką, aby ser mógł rozpuścić się pod wpływem wytworzonej pary. Nasza sałatka z karczochem i ze złocistą grzanką gotowa. Pozostaje mi życzyć smacznego.